Lądowisko dla U F O i helikopterów? Tylko po co? Może kawiarnia? Dziś trzynastopiętrowy budynek przy rondzie Waszyngtona nie wyróżnia się niczym szczególnym, ale w latach sześćdziesiątych był jedną z najbardziej nowatorskich realizacji powojennej Warszawy. To pierwszy wieżowiec po praskiej stronie Wisły zaprojektowany przez Marka Lejkmana. Powstał w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy jako prawdziwy szklany dom. Elewacje od północy i południa były niemal w całości przeszklone, a okna sięgały od podłogi aż po sufit. Lekkość bryły podkreślał charakterystyczny wspornik w kształcie litery V u wejścia do budynku. W środku planowano bibliotekę, a na dachu? No właśnie, nie był to punkt obserwacyjny bezpieki czy lądowisko dla helikopterów, ale obrotowa restauracja, z której można było podziwiać całą panoramę miasta. Niestety, konstrukcja była na tyle skomplikowana i kosztowna, o ciężarze nie wspominając, że zrezygnowano z pomysłu, porzucając projekt. Do dziś pozostało tam jedynie żelbetowe koło. Projekt budynku zachwycał architektów, ale rozczarował lokatorów. Latem panował tu upał, a zimą przenikliwy chłód. W latach siedemdziesiątych szklaną elewację zastąpiono zwykłą ścianą, a budynek stracił swój futurystyczny charakter. Mimo to do dziś uznawany jest za jedno z najciekawszych dzieł polskiego modernizmu. A jeśli podoba Ci się to, co robię, to postaw mi kawę. Link masz przypięty w komentarzu pod filmem, bo to była ciekawsza strona miasta.